Drugie miejsce Koalicji Obywatelskiej trzydzieści dziewięć ponad procent. Pierwsze dane to jest to dobry wynik, czy jednak jest pewien niedosyt, no bo cały czas na pierwszym miejscu jest Prawo i Sprawiedliwość.
Jesteśmy na gorąco, to są wyniki sondażowe, one się jeszcze mogą zmieniać, więc trudno mówić, ale na pewno plan został osiągnięty. Widzimy, jak inne formacje pikują w dół i tak naprawdę myślę, że to jest najlepszy no, prognostyk na przyszłość. Dzisiaj um, daliśmy Polakom możliwość wyboru innej, innej opcji niż partia rządząca i myślę, że ten wynik jeszcze może się zmienić. Poczekajmy na wyniki indywidualne, na podział mandatów, bo to też pewnie będzie pewnego rodzaju prognoza, jakie formacje czy też jakie poglądy reprezentowane przez dane formacje Polakom się podobają.
Ten dystans do Prawa i Sprawiedliwości się zmniejszył. To jest taki test generalny przed tym, co będzie na jesieni, a na jesieni też będzie prawdopodobnie trochę wyższa frekwencja jednak i to jest dobra wiadomość dla Was.
Proszę pamiętać o tym, że to są wyniki jeszcze sondażowe, one się mogą zmienić na korzyść Koalicji Europejskiej. Ja pamiętam jeden z sondaży C B O S-u, który dawał różnicę piętnastu bodajże procent na korzyść PiSu, a widać dzisiaj, że, że są to e, trzy punkty, więc tak naprawdę jeszcze może wszystko się zmienić. Nie bądźmy w tym momencie wróżbitami i poczekajmy na te właściwe wyniki, ale tak jak powiedziałem, koalicja, której siła jest w różnorodności, pokaże też, jaką, w jaką stronę Polacy oczekują pójścia, jakie poglądy no, chcą, by były w Parlamencie Europejskim, a także pewnie i krajowym reprezentowane.
To jeszcze na koniec pytanie już nie o koalicję, a o dwie, dwa, dwa komitety Wiosna. E, ponad sześć procent, całkiem dobry wynik Roberta Biedronia. No i też trzeba zwrócić uwagę na to, że Kukiz piętnaście jest pod progiem. Czy to może oznaczać, że tej partii w przyszłej kadencji sejmowej zabraknie?
Ja myślę, że jest duże prawdopodobieństwo, że tak będzie, bo nie było pomysłu z tamtej strony. Natomiast jeśli chodzi o wiosnę, to też pamiętam, sondaże dawały kilkanaście procent. Nie wiem, na jakim etapie ten właściwy wynik się ustabilizuje, bo na razie ten sondaż mówi o sześciu, ale to też pokazuje pewną tendencję, że jednak no, bo że ten projekt niekoniecznie przypadł do gustu Polakom.